Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco na moim kanale. Dzisiaj odpowiadam na pytanie, które dostałam drogą mailową od M. I M, moi drodzy, pyta o trzech mężczyzn, czyli D, M i A. Pyta dokładnie, z którym z tych mężczyzn ma szansę stworzyć najbardziej przyszłościową relację. Także moja droga M, rozkładam dla Ciebie karty i już sprawdzamy. Z kim M ma szansę stworzyć najbardziej przyszłościową relację? Z D, z M czy z A? Z kim M ma szansę stworzyć najbardziej przyszłościową relację? Dobrze. Z kim M ma szansę stworzyć najbardziej przyszłościową relację? I najpierw z D. Rozłożę po prostu karty na wszystkich tutaj panów i następnie będę omawiać. Tu był D, teraz M. Dobrze. I A. Może tutaj. Rozłożę tutaj, następnie przesunę, dobrze? Przesunę kartę, żeby wszystko było widać. <laughs> No dobra. Moja droga, więc tak. Generalnie żadna z tych opcji nie jest zła, to na początek. Ale powolutku omawiamy. Jeżeli chodzi o pana D. Tutaj generalnie on nawet się jawi już jako karta wyjściowa, to jest Król Kielichów. Król Kielichów jest to osoba taka godna zaufania, może być nawet partnerem na całe życie. Mówi często o mężu, o ojcu, także to jest taka wysoce poważna i wartościowa energia, tak? Jeżeli to jest jego osoba, tak, no to rzeczywiście jakby Od razu widać, że no po prostu, tak, że on chce, że ty zapewne chcesz stworzyć jakąś relację i że on by się nadawał, tak? Ale to jest pierwsza karta. Natomiast co stoi na przeszkodzie w stworzeniu tej relacji? Przyszłościowej relacji, tak? Oczywiście taką mam na myśli. Moja droga, tutaj jedno z Was po prostu przez swoje jakieś takie wewnętrzne kompleksy, przez rozterki, przez złudzenia, które są tylko i wyłącznie w głowie, tak naprawdę nie dostrzega tego, co ma przed nosem. Marzy, śni, może po prostu on chciałby bardzo być z tobą, marzy gdzieś tam o tobie, natomiast jakby boi się zrobić cokolwiek w twoim kierunku. Oczywiście możemy też odwrócić sytuację, może to ty, no też to by tak pasowało, to może to ty też, a może wy obydwoje. Nie możecie jakby się odnaleźć, boicie się, tak, ale to wszystko przez te wewnętrzne frustracje i lęki. Nie dostrzegacie siebie wzajemnie, swoich potrzeb, nie zdajecie sobie sprawy z tego, że możecie zadziałać, tak? Na takiej zasadzie. Tutaj karta Rada to jest dwójka kielichów. Uwielbiam tę kartę, to jest najpiękniejsza karta generalnie w tarocie, jaka może być. Znaczy, no, dla każdego inna karta jest piękna, no, dla mnie w miłości jest najpiękniejsza. Ona mówi po prostu o tym, żeby otworzyć się na drugiego człowieka, żeby pomóc drugiej osobie tak naprawdę dotrzeć do wspólnego waszego celu, tak? Czyli ty byś musiała wyciągnąć do niego rękę, jakoś tak subtelnie po prostu zaprosić, tak, do swojego wnętrza, do tej relacji, tak? Żeby on wiedział, że ma szansę u ciebie. No i moja droga, duże nadzieje pokładają tutaj karty w tobie, ponieważ no nieuniknione są jeszcze jakieś takie też właśnie złudzenia, jakieś zakładanie czegoś na zapas, jakieś takie właśnie lęki. No to jest niestety nieuniknione, tego jakby faktu nie przeskoczysz, ale możesz po prostu pomóc mu w działaniu, w regeneracji, tak? Czyli duża nadzieja jest w tobie. Jeżeli chciałabyś, a on się nadaje na tego przyszłościowego partnera, tak? Jeżeli chciałabyś stworzyć z nim poważną relację, która jest możliwa, to ty musisz zadziałać. Ty musisz po prostu podać mu tę dłoń, tak? Ty musisz jakoś sprawić, żeby on nie myślał, nie zakładał nic na zapas, ale żeby po prostu dał się ponieść, tak, razem z tobą. Ty jesteś tutaj w tej karcie pokazana, karta siły, ona ujarzmia lwa. Ty musisz ujarzmić te jego wątpliwości, rozterki, tak? Także generalnie pan D, no, Relacja wydaje się naprawdę ma szansę na bycie taką bardzo przyszłościową. Ale to zobaczymy jeszcze, tak? Czyli to jest pan D. Na chwilę odkładamy. Dobrze, żeby było widać wszystko. Teraz, moja droga, pan M. Tutaj już od razu karta wyjściowa to są wątpliwości, dwójka mieczy. Także może i ty, może i on macie, może obydwoje macie te wątpliwości, tak? Bo tutaj to jest taka karta, no właśnie takiej wątpliwości, też takich rozterek. Nie wiesz, czy tu ulokować, przepraszam, uczucia, czy tam. On też nie wie, co ma jakby o tobie myśleć, jak cię zaszufladkować. Tak, karta wątpliwości. Od razu, od razu. No i moja droga, w przeszkodzie jest... Tutaj można rozumieć na kilka sposobów. Karta kochanków i rycerz buław. Karta kochanków mówi mi bardzo często, oprócz tego, że o romansach, tak, no to również o wyborach. Zaś rycerz buław mówi o takiej osobie temperamentnej, o szybkiej zmianie zdań, o szybkiej zmianie też takiej fizycznej, tak? Czy miejsca zamieszkania, czy miejsca przebywania, ale to jest karta po prostu podszyta ogniem. Mi się wydaje po prostu, że albo ty, albo on, <laughs> albo wy obydwoje, tak? Zbyt nerwowo podejmujecie decyzję, zbyt nerwowo dokonujecie wyboru, tak? Albo zbyt nerwowo wchodzicie w jakieś relacje, a później szybko chcecie się ewakuować. Tutaj taka troszeczkę niekonsekwencja, ale też takie rozchwianie emocjonalne wchodzi w grę. Także no, należałoby nad tym punktem popracować. Karta rada. Wykaż się, moja droga, intelektem, mądrością. Spójrz na tę osobę przez pryzmat taki chłodniejszy, bardziej umysłem niż sercem. Ewentualnie poradź się po prostu kobiety, którą cenisz. Może jest akurat przy tobie taka kobieta, na przykład, nie wiem, mama, przyjaciółka, ciotka, babcia, no ktokolwiek, kogo cenisz, do kogo zwracasz się z prośbami o radę, ona ci podpowie. Ona ci podpowie, ale tak czy inaczej idź przez pryzmat rozumu, bo serce może w tym przypadku cię niestety zawieść.
No i moja droga, karta kapłanki jest kartą tajemnicy. Nieuniknione jest to, że o pewnych rzeczach jeszcze nie wiesz. Być może pewne rzeczy się jeszcze nie wydarzyły, więc no, nie możesz o nich wiedzieć. Natomiast coś się takiego wydarzyło bądź wydarzy, jest bądź było i będzie, o czym nie masz pojęcia. Odnośnie tego człowieka, tej waszej relacji hipotetycznej. Także coś jest na rzeczy, coś jeszcze takiego występuje bądź wystąpi. No i moja droga, wynik to jest as kielichów. Nowy początek. I w zależności od tego, co wniesie ta kapłanka, w zależności od tego, czy ona będzie pozytywem czy negatywem, to można różnorako interpretować, tak, i Ci podpowiedzieć. Bo jeżeli kapłanka wniesie coś dobrego, tak, coś, co Ci się spodoba, no to wówczas wiadomo, nowy początek, as kielichów, nowa miłość, jak najbardziej. Piękne, nowe uczucie z tą właśnie osobą z M. Natomiast jeżeli kapłanka wniesie coś, co mimo szczerych chęci nie jest przez Ciebie akceptowalne, no to niestety, a może istety, nie z tą osobą, ale z kimś zupełnie innym będziesz miała szansę stworzyć nową, piękną relację. Także moja droga, no niestety nie wiemy, ja nie wiem, co ta kapłanka wniesie. Niech to pozostanie nieodkryte, ponieważ to Ty masz zadecydować. Ponieważ to Ty masz zadecydować. Natomiast nowe uczucie, czy to z tą osobą, czy też z inną, będzie na pewno, bo as kielichów jest kartą przepiękną. Przepiękną kartą mówiącą o pięknej, prawdziwej miłości. Także super. No ale zobaczymy, tak, kogo będzie dotyczyła. Teraz odkładam te karty, żeby móc, może już złożę, żeby móc tutaj kolejny rozkład pokazać. Dobrze, i teraz pytamy o A. Więc od razu na początek Królowa Monet, karta wyjściowa. Tutaj mówi ona o tym, że jesteś bardzo ważna dla tej osoby. Jesteś cenna. On widzi cię jako kobietę sukcesu. Kobietę, która po prostu jest w stanie spełnić swoje pragnienia, która jest zaradna, piękna, mądra, która umie zarobić na siebie, która po prostu ma wszystkie cechy odpowiadające praktycznie każdemu mężczyźnie, tak? To jest karta wyjściowa. On cię bardzo ceni, jesteś dla niego ważna.
Natomiast w przeszkodzie, moja kochana, są plotki. Inne osoby tutaj się wtrącają, niosą mu wieści, bo to jest karta, to typowa karta plotek, szperania, szukania informacji o kimś, często w jakichś social mediach, tak? Natomiast to też jest karta takich zwykłych plotek. Tutaj właśnie jest też karta taka mówiąca o nowych informacjach, o newsach, o wieściach, tak? Bo rycerz monet niesie te informacje. No ewidentnie tutaj mi się ktoś wtrąca i należałoby na to zwrócić uwagę. Czy ktoś aby na pewno nie podpowiada tutaj tej trzeciej osobie, a za dużo, tak? Czy A po prostu idzie przez pryzmat swoich uczuć, czy czyichś podpowiedzi? No bo to jest w przeszkodzie. Karta rada. As mieczy. Zdecyduj się. Zdecyduj się, czy chcesz w to iść. Jeżeli tak, to odetnij się od przeszłości i odetnij tę osobę od tych pomagaczy, tak? As mieczy jest no, bardzo silną kartą, która mówi naprawdę zajmij się teraz odcinaniem. Już nie brnij dalej w jakieś stare historie. Zdecyduj się, czy chcesz z tą osobą być, czy nie. Jeżeli tak, to nie pozwól, by szła przez pryzmat właśnie innych osób. By ktokolwiek się wtrącał. Odetnij to. No i cóż, to co nieuniknione i wynik. Ja uważam, że rzeczywiście A może ostatecznie okazać się cesarzem, a to jest karta osoby na całe życie, bardzo często osoby na całe życie, tak? Natomiast bardzo przyszłościowej osoby z perspektywami na związek taki no, na zawsze, więc nieuniknionym jest, że on może okazać się właśnie taką osobą, natomiast wynik dwójka buław. Mimo iż on okaże się taką osobą, to ty, moja droga, i tak będziesz musiała poczekać. Czy to na niego, czy to na swoją decyzję, której nie będziesz w stanie podjąć, czy też może no, na cokolwiek innego, tak? Ewentualnie ty zdecydujesz się na kogoś innego, a tutaj pach, a okazuje się po prostu strzałem w dziesiątkę. No i wynik dwójka buław.
Czekaj. Czekaj, ale wybieraj, czy te, czy te drzwi. Czy w tę stronę idziesz, czy w tamtą. No także, moja droga, cóż Ci mogę rzec? Tak naprawdę z każdym z nich mogłabyś stworzyć przyszłościową relację. Natomiast, tak jak mówiłam, tutaj tak czy inaczej pojawi się nowa miłość. Niezależnie od tego, czy będzie to któryś z tych panów, czy ktoś inny. Natomiast na pewno pojawi się nowe, piękne uczucie. I mam wrażenie, że to jednak nie będzie żaden z tych panów, chociaż oczywiście decyzja należeć będzie do Ciebie. Natomiast przemyśl wszystko dokładnie. Mam wrażenie, że ten cesarz właśnie będzie tą nową historią i tutaj po prostu czekasz, zastanawiasz się, czy warto porzucić tych trzech panów i po prostu no, stworzyć piękną relację z cesarzem, który według mnie po prostu się pojawi. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Życzę Ci, abyś podjęła najlepszą decyzję i byś była szczęśliwa z niej. Po prostu. Życzę Ci wszystkiego dobrego, abyś podjęła najlepszą dla siebie decyzję i była z niej zadowolona. Dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję wszystkim oglądającym bardzo, bardzo gorąco. I cóż, zapraszam do oglądania, do subskrybowania. Będę wstawiała coraz więcej ciekawych i fantastycznych filmików, horoskopów. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.